Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku zagramy w Restauracja zombie. I co my tu mamy? Tu za darmo, za darmo. I jak za darmo, to mi się podoba. O, pistolecik. Tutaj coś mamy za darmo. Jakaś obrona, coś takiego. I za darmo. Za darmo. I za $5. Nie stać mnie. I to mam kupić? A kupię to. I teraz idę tu. Hop. To jest za 12. Dobra, to poczekam. O, już mam 43. Nie zauważyłem. Dobra. I stać mnie. I stać. I nie stać. <laughs> I na 6 na sekundę zarabiam. Już mi stać. Co tu się dzieje? Dobra, idę tam, gdzie mi każe gra. Nadchodzi zombiak. Dobra, tu. Tu. Drogie. Co to? Coś lepszego? Coś lepszego i tu. Nie, to za dołączenie do grupy. Tu mamy coś. Kontenery jakieś. I tup, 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 tup. Brama. Dobra, to tu i tam coś jest do kupienia. To komputerek. Jeszcze więcej komputerków. <laughs> Ile tych komputerów będzie? A, już 10 na sekundę zarabiam, nie jest tak źle. Chodźcie tu na mury. Jeszcze wyżej można. O, za 3 miliony. Co to tam się dzieje? Tym... Chyba za daleko to jest ogólnie. I... Dobra, już myślałam, że się nie dostanę. Dobra. Teraz to... O, trochę pieniążków mi się uzbierało. Jeszcze będzie kolejne i kolejne. Ja pierdziules. No. Nie, co to robią automaty? Się tak zapytam. Jak czytałem wasze ostatnie komentarze, to mówiliście, że cicho mnie słychać, to dzisiaj mam trochę bliżej mikrofon, to później napiszcie w komentarzach, czy jest git, czy nie.
Dobra, to teraz 18 na sekundę. Co my tu mamy jeszcze? Poziom drugi żołnierzów. Nie, żołnierzów, tak. Dobra, więcej ich. I ich tam się pojawiło, zrespiło. Hop. Ojej, nie tu. Nie tu. No. Nie no, jeden jest. To są moi, czy co? No, o, mało też zadaję. Dobra, to stać nas na to. Tu 1000 słów zbieramy. Dobra, to tu niech se to będzie. To jest za 2000. Ojej, to już drogo. To idziemy tu. Do domu. Hop, hop. Zamknęło się, zamknęło. Nie stać jeszcze nas. Tu coś jest. Dostałem się w miejsce, do którego chyba nie powinienem się dostać. I spadłem. Nie, czy jak jest noc, to będzie więcej fal tych zombiaków? Oby nie. Dobra, wykupię to jeszcze. Poziom drugi. Niech mają tam lepszy poziom. Zombiak. Dobra. I jak to tu jest zombiak, to zobaczymy to. Nie no, więcej komputerów. Już mnie nie stać. Stać. <laughs> Nie stać. Stać. Dobra, tutaj te dwa komputerki dorobię. Niech one mi tam zarabiają i się skupię na innych rzeczach. O, tu 300 i tam sobie ich ulepszę. Żeby było lepiej. Żeby mieli tam lepsze schronienie. No. Raz, raz. Jest, mam. Tam już nie kupuję na razie. 24 pieniążków na sekundę zarabiam. Tu jest ten, nadal nie. Pomogę im. Tam są w ogóle bazy innych graczy.
No jeszcze trochę mi brakuje. Choć może to kupię, żeby tam mieli lepsze warunki. Dobra, to serio, to już ostatni raz i zbieram tam. Teraz chyba więcej na sekundę zarabiam. Nie, 24 pieniążki na sekundę. Jestem najwyżej, gdzie mógłbym być. Teraz tysiaczka zbieram. A ich tu nie ma. O, idą. Strzelik. Zatłuczony. Jest zatłuczony i przepraszam za dźwięki. W tle nie da się nagrywać, jak jest milion osób gdzieś. Po prostu no nie da się. <laughs> Tyle osób jest u mnie. Dobra, szybko. 3500. No. Nie. Dobra. <laughs> Już tyle mam pieniążków. Ile ja z 50 na sekundę zarabiam? O, teraz lepsi będą. Idziemy zobaczyć, co możemy kupić za te pieniążki, co mam. Tu jeszcze jest coś za dar... A nie, to jest to. A dołącz do społeczności. Mam. Dołączyłem do społeczności i mamy widzowie. Jej. Happy, happy, happy. Happy, happy, happy. Dobra, ale tu ulepszamy to, żeby odblokować. Choć może zobaczymy, czy jest coś, co się bardziej opłaca. Aha. Dobra. Dobra, idziemy tu. Bo już chyba nas stać. No nie stać jeszcze nas. I nie stać, nie stać, stać. Dobra, mamy jeszcze to, to zobaczymy, czy jest lepsza ta, czy ta. Idziemy. Dobra, teraz ta. Boże, ile ich tam. Idę tu.
Lepsza jest ta za społeczność. To sobie chwilkę tu pozabijamy ich. O. Dobra. Jeszcze tym w ogóle chyba nie strzelałem. Taka średnia jest. Dobra, szybko przeładowywuj się. O, dzień jest. Nastał dzień. I chyba w tym miejscu zakończymy nasz odcinek. Jeśli się podobało, zostawcie subika i lajka i bajo!